Kocioł, proszę państwa!
Tutaj, tutaj na pewno nie można mrugać, moi drodzy.
Walka wieczoru, zawodowe M M A.
Wszyscy aż wstali z miejsc.
Trzy rundy po pięć minut.
Przygotujmy się na prawdziwe grzmoty. Jest doping po stronie Sochackiego i zobaczymy. I zaczynają, proszę państwa! Nie mrugajmy!
Zobaczymy, czy ruszą, czy będą, będą siebie badać na początku, ale wątpię, żeby oni tutaj siebie badali. Tu chyba pójdą od razu grzmoty.
I zaczynają ostro, ale kurczę, nie ma jeszcze ciosów.
Zaczynają ostro, ale nie ma ciosu.
<laughs> Ruszyli do siebie.
<laughs>
Badają się na razie, panowie.
Dominik jakby trochę spięty był.
Sochacki trafia wewnętrznym low kickiem.
Kacper czuje to, bardziej wyluzowany jest. Kacper
Dominik tak jakby wyczekiwał na prawy sierp akcji.
jest troszkę czytelne, to jest troszkę czytelne. Tak jest, tak jak myśmy właśnie przewidywali.
Krótkie ciosy owsiane, Owsianego. No i przechodzimy, proszę państwa, do zapasów. I zobaczymy, co teraz się będzie działo. Mówiono, że zapasy po stronie Sochackiego.
Teraz stępy, stępy na stopę ze strony Dominika.
Owsiany ma doświadczenie z wielkich gal, z twardymi zawodnikami.
Dociska teraz Dominik Kacpra do siatki. Obijają siebie, sobie nogi. Jak i jednej po drugiej stronie.
No i siłują się. Kotłują się przy siatce zawodnicy, ale troszeczkę Sochacki wchodzi na prowadzenie.
I zobaczymy, kto ma więcej siły teraz, kto ma więcej techniki.
Owsiany nie daje się powalić Sochackiemu. Trzyma mocno.
I zaraz zrywamy, i zerwanie, i wracamy do stójki, moi drodzy.
A na pewno kosztowało ich to wiele siły. I dalej badają się. Duże wyzwanie po stronie Kacpra Sochackiego. Low kick prawy w wykonaniu Owsianego. Badają się czujnie, czują respekt, czują szacunek.
Dominik bardziej jakby właśnie czuł się na gromdzie czy na wotorę. Jednym ciosem chciałby go podwalić.
Celuje tym prawym sierpem. Zaraz jakby miał wystrzelić.
Polują, polują panowie, cały czas szukają swojej szansy. Niecelnie Owsiany.
Ani jeden, ani drugi nie chce popełnić żadnego błędu, bo wie, że to będzie go srogo kosztować.
I zaczął Owsiany mocno, ale Sochacki sprowadza do parteru.
Wow! Ale zaraz
No i proszę bardzo, Sochacki z góry, Owsiany z dołu, trzyma Owsiany.
Dominik jakby nie potrafił sobie poradzić tym parterem. Nie ma pomysłu, jak się przekręcić.
Ale widać się...
Idzie, ponownie obala.
Aj, Sochacki punktuje obaleniem.
Kacper ponownie zaznacza.
I doping radzymińskiej hali.
Ale, ale idzie. Ale to idzie. Ale teraz okłada, okłady teraz, okłada teraz Kac, Kacper.
Ale nie daje się Owsiany, proszę państwa.
Weszło to kolano, weszło kolano, tak jest.
Nie daje za wygraną i proszę państwa, czy zakończy to Sochacki? Proszę państwa, koniec walki!
Koniec.
Sochacki ze świetnym zwycięstwem nad Dominikiem Owsianym.
Tak jest, tak jest, bardzo ładna.
Bardzo fajna postawa Kacpra Sochackiego. Sprowadzenie.
Zrobił to, co do niego należało, moi drodzy. I obydwoje bracia Sochaccy wracają z uśmiechem na twarzy dzisiaj.
Fantastycznie.
Kacper Sochacki!
Porwał radzymińską halę Kacper Sochacki. Fantastyczna postawa z zawodnika z Unique Fight Club.
Już za chwilę oficjalny werdykt, a do ringu
Pierwsza runda zakończona, tak jak podobnie jak jego brat Oskar Sochacki.
zapraszamy Krzysztofa Dobrzynieckiego, zastępcę burmistrza Radzymina. Zapraszamy. Panie burmistrzu, zapraszamy Wiktora Skorupkę. Wiktor Skorupka, zapraszamy. Zapraszamy organizatorów Piotr Bombik, Mirosław Sieracki, Monika Sieracka.
No i czekamy na werdykt, moi drodzy, w walce wieczoru. Ale to tylko oczywista oczywistość.
Formalność. My dziękujemy Państwu za wspaniałą oglądalność.
Naprawdę bardzo fajna druga już edycja Bitwy Warszawskiej, moi drodzy, w Radzyminie.
Panią Martę Reichert zapraszamy, członkini zarządu powiatu wołomińskiego do ringu. Czas na final.
Nagrody wręczą zaraz po werdykcie Krzysztof Dobrzyniecki, Wiktor Skorupka. Proszę Państwa, werdykt tylko formalność, bo widzieliśmy, co się stało w trzeciej minucie pięćdziesiątej ósmej sekundzie. Wtedy nastąpiło K O, a zwycięzcą tego pojedynku, walki wieczoru, Kacper Sochacki, człowiek z Radzymina, reprezentujący Unique Fight Club. Brawa też dla Dominika Owsianego. Dziękujemy za przyjazd do Radzymina, za walkę.
Kacper Sochacki oczywiście zwycięzcą walki w pięknym stylu.
Wielkie brawa, proszę Państwa.
My ze swojej strony dziękujemy.
Dziękuję wam e, bardzo za ten wieczór. Przed, przed państwem Alan Kwieciński.
Oraz Patryk Kuryłek.
Dziękuję bardzo
Dziękujemy.
Czas na pamiątkowe zdjęcia, zdjęcia.
i życzę wam dobrej nocy. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Organizatorzy dołączają, kochani. Zapraszamy do zawodników. Pamiątkowa fotografia. Monika Sieradzka, Mirosław Sieradzki, Piotr Bombik, Krzysztof Dobrzyniecki, Marta Reichert. Wielkie brawa, proszę Państwa.